Mieszkańcy Newbury od pokoleń opowiadają o istocie, która przybyła z gwiazd, by siać strach i zniszczenie. Nazywają ją Shantak. Imię to wymawiane jest szeptem, jakby samo jego wypowiedzenie mogło przywołać potwora. Pierwsze wzmianki o tej bestii pochodzą sprzed stuleci, gdy na polach za miastem spadł meteoryt. Wtedy to, jak głoszą legendy, z jego wnętrza wykluło się coś, co nie powinno było istnieć. Shantak to istota, której wygląd i pochodzenie wykraczają daleko poza ludzkie pojęcie. Mówią, że jej ciało jest jak żywy posąg wyrzeźbiony z kosmicznego lodu i kamienia. Wielkością przewyższa największe słonie, a jej skóra pokryta jest łuskami, które lśnią jak szron w świetle księżyca. Te łuski, zimne i twarde, zdają się być zbroją, która chroni ją przed ziemskimi zagrożeniami. Jej skrzydła, ogromne, skórzaste, pokryte drobnymi łuskami, są tak potężne, że pozwalają jej unosić się nie tylko w powietrzu, ale i w próżni kosmicznej. Gdy rozpościera je nad Newbury, cień, który rzuca, jest tak przytłaczający, że nawet najodważniejsi mężczyźni chowają się w domach. Shantak nie jest z tego świata. Mówią, że przybył z meteorytu, który spadł na pola za miastem. Ale to nie był zwykły kamień z nieba. W jego wnętrzu kryło się coś, co nie powinno było istnieć. Zarodek istoty, która wykluła się w ciemności, by siać strach. Niektórzy twierdzą, że Shantak to ucieleśnienie chaosu, który istnieje poza naszym światem. Inni wierzą, że jest wysłannikiem starożytnych bogów, którzy śpią w głębinach kosmosu, czekając na moment, by się obudzić. Shantak nie potrzebuje powietrza, ani wody, ani niczego, co jest niezbędne do życia na Ziemi. Jego ciało jest jak maszyna, stworzona do przetrwania w najsurowszych warunkach. Może latać w próżni, przemieszczać się między gwiazdami, a jego skrzydła są tak potężne, że mogą go unieść nawet w miejscach, gdzie grawitacja nie istnieje. Mówią, że gdy Shantak rozpościera skrzydła, można usłyszeć dźwięk, jakby przestrzeń sama się rozdzierała. Shantak to nie tylko potwór, to myśliwy. Jego technika walki jest brutalna i bezwzględna. Mieszkańcy Newbury opowiadają, że gdy Shantak atakuje, robi to z zaskoczenia, spadając z nieba jak grom z jasnego nieba. Jego szpony, ostre jak brzytwy, potrafią rozszarpać człowieka na strzępy w jednym ruchu.